Marcin tutaj już jest od godziny trochę ponad. Pełna kieszeń, pełna kieszeń.
No, naprawdę.
Naprawdę uwierzcie mi, że to nie jest piasek. To nie jest piasek.
A pokażemy, pokażemy część, bo wszystkiego nie wyjmę, ale, ale jest naprawdę tego od groma.
Po prostu jak mi powiedział, jak tu dzisiaj sypie, to musiałem wsiąść w samochód i przyjechać. Spójrzcie, kochani.
To, to jest dzisiaj, nie?
Spójrzcie, kochani, co tu się dzieje dzisiaj. Nie, no mam nadzieję, że, że mi dzisiaj też coś wpadnie. Masakra, masakra, co tu się dzisiaj dzieje.
Część trzeba poczyścić, ale... I to same stare. Tam może, może z trzy euro.
Wow, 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 wow.
Same stare.
No dobra, kochani, lecimy. Do zobaczyska przy pierwszym.
Czyli już niedługo.
Mam nadzieję, że to już za chwilę. Cześć, kochani. Witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco w kolejnym filmie na kanale Druid's Eye. Kłaniam się bardzo nisko, na tyle, ile mogę w samochodzie. Jak widzicie, jadę, jadę, jest już o, późny, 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 e, późne popołudnie. Właściwie można powiedzieć, że wieczór, bo już słońce zaszło, robi się ciemno, a ja się wybieram na kopanie. Dzisiaj w ciągu dnia nie było kiedy, nie miałem za bardzo jak wyskoczyć w ciągu ostatnich kilku dni. No ale teraz, dzisiaj wieczorem nadarzyła się okazja i do tego nie będę sam, będę miał towarzystwo. Może na razie nie będę mówił, kogo, e, kogo będę dzisiaj e, współtowarzyszem. Dowiecie się za chwilę, jak dojadę na miejsce. Życzę jak zawsze miłego oglądania. No i jestem, kochani, dojechałem. Kurczę, przez to światło na moim czole to chyba nic nie będzie widać. Troszeczkę spróbuję zmniejszyć.
Ja cię oświetlę, ja cię oświetlę.
O, czekaj, czekaj. Tutaj będę miał reflektor. O, jest. <laughs> Dzięki, dzięki. No jestem na miejscu, jest ze mną dzisiaj. O, teraz czekaj, teraz ja ciebie oświetlę.
O, masz. Poczekaj.
<laughs> Jest Marcin.
Powitać.
I jesteśmy na plaży. Będzie noc pod gwiazdami. No gwiazd... Są gwiazdeczki, są gwiazdeczki. Nie wiem, czy będzie widać na filmie, ale piękne, rozgwieżdżone niebo, nie ma chmurek. Marcin tutaj już jest od godziny trochę ponad. Pełna kieszeń, pełna kieszeń.
No, naprawdę.
Naprawdę uwierzcie mi, że to nie jest piasek. To nie jest piasek.
A pokażemy, pokażemy część, bo wszystkiego nie wyjmę, ale, ale jest naprawdę tego od groma.
Po prostu jak mi powiedział, jak tu dzisiaj sypie, to musiałem wsiąść w samochód i przyjechać. Spójrzcie, kochani.
To, to jest dzisiaj, nie?
Spójrzcie, kochani, co tu się dzieje dzisiaj. Nie, no mam nadzieję, że, że mi dzisiaj też coś wpadnie.
Masakra, masakra, co tu się dzisiaj dzieje.
Część trzeba poczyścić, ale... I to same stare. Tam może, może z trzy euro.
Wow, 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 wow.
Same stare.
No dobra, kochani, lecimy. Do zobaczyska przy pierwszym.
Czyli już niedługo.
Mam nadzieję, że to już za chwilę. Moi kochani, przeszedłem może z dziesięć metrów, mam pierwszy sygnał. Gdzieś tutaj coś, coś mi piszczy. Ha! Jest, jest, nie wiem, czy widzicie, widać chyba. Ha! I od razu monetka, no. Nie dziwię się, że, <laughs> że Marcin naprawdę miał ich tyle. Ale co to jest? Oj, oj, oj. Ciekawe, czy będzie jakiś, jakaś szansa, żeby to zidentyfikować tutaj tak po ciemku. Oj, teraz nie dojrzę, nie dojrzę, kochani. Nie dojrzę. Widzę tylko ósemkę, więc albo będzie osiemdziesiąty któryś, albo tysiąc osiemset któryś. Nie, raczej osiemdziesiąty któryś. A, jest, pięćdziesiąt pi z ptaszkiem. No super, zaczyna się od monetki, no pięknie. Zobaczymy, co będzie dalej. A tam może szumi sobie, a w górze gwiazdy. No dobra, lecę dalej. Podoba mi się coraz bardziej. Podoba mi się coraz bardziej. Kochani, przeszedłem półtora metra. Tu. Spójrzcie. Jeszcze nie wiem, co to za monetka. O, chyba jakiś współcześniak. O, strasznie zajechana. Czekajcie, kochani, spróbuję to troszeczkę przetrzeć. Chyba jakiś eurocencik będzie. Cóż to jest? Czy to jest cencik? Czy nie cencik? Chyba nie, chyba jednak nie cencik. Kurde, ale jak to nie jest cencik? Nie, tyle szczęścia to ja nie mam. No ładnie się świeci ta monetka, <laughs> powiem wam szczerze. Ale to nie, to raczej nie jest... Nie, to nie jest złoto. Kurczę, kochani, no. Poczekajcie sekundę. Muszę się sam temu dobrze przyjrzeć.
Powiem wam, że jeszcze takiej monety chyba nie znalazłem. Ale to... Ale to nie jest złoto. <laughs> Ale to nie jest złoto. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt jeden. No ale powiem wam, serduszko mocniej zabiło. Lecimy dalej. Ciemno już, zgasły wszystkie światła, a ja znowu mam sygnałek. Co to jest? A kawałek jakiejś, jakiejś blaszki. Ach, no nie, tym razem nie okrągłość. Ale jest dobrze, jest dobrze, naprawdę, kochani, pół metra obok y, tej ostatniej monetki, tej malutkiej takiej. E, tak więc, no, <laughs> czuję, że wcale nie będę musiał dzisiaj chyba przejść za dużo tej plaży. A więcej już nic nie ma. Lecimy dalej. Przeszedłem dosłownie kolejne pół metra, tym razem dziesięć centów. dziesięć centów. Kolejna okrągłość, super, lecimy dalej. Spójrzcie, kochani, jaką y, łyżeczkę znalazł przed chwilą Marcin. Spójrzcie, jakiej ona jest wielkości. Po prostu <laughs> coś, coś wspaniałego. No takie łyżeczki to, to jeszcze nie, nie widziałem. Ciekawe, czego ona jest, taka malutka, nie? Do czego to? Może od jakiejś zabawki.
Może.
Jakaś, wiesz, lalka, misiek, coś. Może coś takiego, wiesz. Ale fajna, fajna, fajna znajdka, nie? Lecimy dalej. Taka wielka śruba, kochani. Kolejny sygnał przyniósł mi kawałek złomu. No nic, lecimy dalej. Nie zawsze są okrągłości, prawda? Szukamy dalej. No powiem wam, kochani, że naprawdę jest nieźle. Kolejny sygnał i znowu coś okrągłego. Znowu coś okrągłego, ale coś w kiepskim stanie. Kamyczek jeszcze tu przyczepiony. E, nie uda się go nawet odczepić. Nie wiem, co to jest, moi drodzy. Poczekajcie chwilę. Spróbuję to sam jakoś obczyścić delikatnie.
No i cóż, będzie coś widać czy nie? Nie bardzo. Nie bardzo jest co. Niestety. Niestety nie jestem w stanie tego zidentyfikować przy tym świetle. Powiem wam, że interesujący kształt tej monety. Coś starego pewnie. Ale co to jest? Może po troszeczkę lepszym obczyszczeniu będzie widać. W każdym razie jest kolejna okrągłość. Super. Moi kochani, kolejny sygnał, kolejna okrągłość. Co się tutaj dzieje dzisiaj? Szału nie ma, nic nadzwyczajnego. Który rok tej monetki? Może uda mi się dojrzeć. O ile dobrze widzę, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Tak więc pozdrawiamy rocznik osiemdziesiąty drugi i lecimy dalej plażować. Tym razem blaszka ołowiana. Sygnał potężny, ale, ale niestety to tylko ołów. Lecimy dalej. Kolejny sygnałek. No troszeczkę teraz pospacerowałem. Jakieś dwadzieścia minut bez sygnału, ale jest w końcu sygnał. I jest pięćdziesiąt centów. Ale ciekawe pięćdziesiąt centów, ponieważ to pięćdziesiąt centów jest hiszpańskie z dwa tysiące pierwszego roku. Tak więc mamy hiszpańskie pięćdziesiąt eurocenciaków. Lecimy dalej. A tym razem trafił się wędkarski ciężarek ołowiany. Kurczę, jak dzisiaj jest tutaj wspaniale. Cisza, spokój. Szum morza. Po prostu coś wspaniałego. I gwiazdy. Po prostu mega, mega nocka.
Jaki masz pinpointer?
Przerwa na papieroska. <laughs> A ja nie muszę palić. A para też się wydobywa. Chłodno dzisiaj. Ale dobry polar druidowy i jest cieplutko. <laughs> Jak to już mówiłem. Kolejna znajdka. Tutaj gdzieś jest mój dołeczek. O, tutaj jest. I jest znajdeczka, ale współcześniak. Współcześniak, stan opłakany. Ale jest okrągłość. Okrągłość zawsze cieszy. Więc nie, nie narzekamy. Szukamy dalej.
Prawda, Marcin?
Prawda.
<laughs> Już troszeczkę obczyściłem kolejną znajdkę.
Na złotko.
I jeden euro. jeden euro. Nie wiem, który rok. Jakaś postać tutaj, jakaś głowa.
Pokaż, jak tobie będzie na złotko.
Nie widzę, który rok, bo jest troszeczkę zajechana ta monetka, ale jest euraczek. Marcin tam krzyczy, że ma sygnał na złoto. Idziemy sprawdzić. I jest kolejna okrągłość. Tym razem jeden pi. Ale który rok to teraz nie dojrzę. Nie dojrzę, kochani. Choćbym chciał bardzo, to nie dojrzę. Udało mi się dojrzeć tylko, że to jest jeden pi. I tyle wiem. pięćdziesiąt centów. Proszę bardzo, melduję się. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt. No to już mam chyba dwa euro w drobniaczkach. <laughs> Zobaczymy, co będzie dalej. Jest i pierwsza biżuteria. Niestety to chyba nie będzie złoto, czyste złoto, że tak powiem. Ale chyba jest pozłacane, bo bije tak, tak zbliżeniowo do złotka. No mamy, no mamy, mamy, mamy pierwszą biżuterię. Gratki, gratki serdeczne. <laughs> No to super, super.
Mm. O, coś mi tam może.
No to już będzie chyba dwa pięćdziesiąt. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy, czy, <laughs> czy mam rację, ale tak, tak na oko. Wydaje mi się, że tyle już euro wyciągnąłem dzisiaj z piachu. Kolejne pięćdziesiąt centów. A rocznik? A rocznik mamy dwutysięczny... dwutysięczny któryś, nie widzę, drugi, nie, piąty, dwa tysiące piąty. dwa tysiące piąty. Tym razem dwadzieścia centów. dwadzieścia cencików. A rocznik mamy dwa tysiące drugi. No nic starszego nie chce wyjść. Są monetki, są monetki, ale współcześniaczki. Zobaczymy, jeszcze trochę pochodzę. Pogoda fajna, nie wieje w ogóle dzisiaj. Super. Tylko jeszcze, żeby ciekawsze fanty były. Kurczę, jakieś sreberko, może złotko. Nie wiem co, <laughs> bo nie mogę rozpoznać, powiem wam szczerze. Troszeczkę stan kiepski, ale w końcu jakaś starsza monetka. Może w domu po obczyszczeniu będzie lepiej widać. No jest w końcu coś innego niż te eurocenty.
Zobaczymy, zobaczymy później w domu, jak mi się uda obczyścić, to oczywiście Wam powiem, pokażę, cóż to jest za okrągłość, ale kolejna monetka wpadła. Jest super. Serducho zabiło mocniej. No i jakby to ustawić, o, serducho zabiło mocniej, kurczę, bo monetka mi się pokazała z tej strony. I już myślałem, że sreberko. Tak się fajnie zaświeciła w tym świetle, które mam na głowie. Mówię sreberko. No niestety nie, ale też fajna monetka. Sixpence, six p właściwie. Pence chyba. No, jak zwał, tak zwał. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty pierwszy rok. sześć p irlandzka monetka. Z pieskiem. Tutaj jest piesek. O. Nie wiem, czy będzie go widać w tym świetle. O, tak, tak jest ten piesek. I jeszcze mi spadła. Eee, szukamy dalej. <laughs> Ojejku, jejku. A, jest, leży tutaj. Dobra. Mam. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. I mamy łososia tym razem. Aj, też się tak błyszczała fajnie. <laughs> Kurczę, no. Może jeszcze się trafi jakieś sreberko. Kolejny dołeczek i kolejny pieseczek. Tym razem troszkę mniejszy ten piesek od poprzednika. Nie widzę, który rok, bo tutaj patynka jest bardzo, że tak powiem, przeszkadzająca w identyfikacji rocznika. Może później w domku po obczyszczeniu troszeczkę dowiem się, cóż to za rok. Ale jest kolejny piesek, kolejny piesek. Pozdrawiamy rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Bardzo ładnie widać tą monetkę, bardzo ładnie widać rok. Mam nadzieję, że wy też dojrzycie. Tym razem łosoś. Łosoś, gdzie on tutaj jest? Gdzie jesteś, panie łososiu? No nie wiem, czy go widzicie, czy nie, bo tutaj z tej strony już jest troszeczkę gorszy stan tej monety. Ale co wam powiem? Spójrzcie. Jeden dołek, drugi dołek. No dosłownie obok siebie. I o, tam jest trzeci dołek. E, idę i dosłownie co pół metra mam sygnał i monetkę. Nic, tylko się cieszyć. Jak ja mam tu do domu jechać? A tym razem wyskoczyło coś innego. Wyskoczyły łuski.
Nie, nie dojrzę w tym świetle, kochani. Od czego to jest łuska? Są tutaj oznaczenia, ale, ale moje oczy już nie te. <laughs> Może w domu, może w domu, ale są fragmenty łusek. No zawsze coś innego. Jest jakaś kolejna większa monetka. Ale co tutaj będzie? Zaraz zobaczymy. Obczyścimy troszkę. Oj, nie widzę. Nie, nie widzę, nie widzę dobrze, kochani. O, chyba George jakiś? Nie. Kurczę, no. To światło. Ojejku. I moje oczy w okularkach. No niestety. Chyba George jakiś. George piąty. O, George piąty. No zobaczcie, jak miło. Na plaży. George piąty. Ale który to będzie rok? Czy się uda, czy się uda dojrzeć? tysiąc dziewięćset szesnaście, o ile dobrze widzę. No nie jestem pewny. Nie jestem pewny, kochani. Może w domu mi się uda sprawdzić. Ale jest George'ik piąty. Jest coś innego niż okrągłości. Mamy klamerkę. Mamy klamerkę. Coś małego, ale, ale jest. Małego i okrągłego. Jest dobrze. Kolejna monetka. Spójrzcie na to. Kurde, myślałem, że złotko. <laughs> Jak patynka zeszła, jak ją wyciągnąłem, to aż mi serducho zabiło, ale niestety. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok, Elizabeth druga. No ale cieplutko się zrobiło. Zobaczcie, jak ta patynka odejdzie, jak to się zaczyna świecić w tym świetle. <laughs> No nic, lecimy dalej. Tak ryją dziki na plaży.
Kolejna okrągłość. Sypie dzisiaj monetkami i to kurczę po prostu nieziemsko. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy rok, pozdrawiamy. dwa P. A dzik dalej ryje.
Sorry, że was zakłócam, ale nie mam słuchawek bezprzewodowych.
Ostatnim razem plaża nas e, no, nie obłaskawiła fantami. A dzisiaj po prostu szaleństwo. Monetka za monetką. Pozdrawiam tym razem rocznik siedemdziesiąty pierwszy albo siedemdziesiąty siódmy, nie jestem pewien. dwa P. Kolejna monetka do kolekcji. No jest grubo, jest grubo. Powiem wam, że już, już jestem zmęczony. Po prostu jestem zmęczony chodzeniem. Ale, ale człowiek aż nie chce jechać do domu, no bo co krok, co dwa kroki maksymalnie to jest sygnał. I co tu robić? Co tu robić? O, jak tu się podświetlić? O, tak może. A kurczę, nie idzie. Dobra, widać mnie. <laughs> No ja już, moi kochani, mam dość, po prostu mam dość. Na dzisiaj zawijam się już do domku. Marcin mówi, że jeszcze zostaje na pół godzinki. Aha, pół godzinki. Coś czuję, że rano się obudzi tu w samochodzie. <laughs> Zobaczymy. W każdym bądź razie ja już się, moi kochani, zbieram do domu. Obczyszczę te monetki i oczywiście wam pokażę jeszcze takie małe podsumowanko. A Marcin nie odpuszcza, nie odpuszcza. O, tam kopie. Tak jak mówiłem wcześniej, małe podsumowanko. Jest już następny dzień. Ja troszeczkę obczyściłem te znajdki. No i zaczynamy, zaczynamy. Tutaj takie kawałki jakichś blaszek. Takie coś od czegoś, nie wiadomo co, nie wiadomo od czego. Troszeczkę eurasków. To jest dwa, trzy, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Tutaj są już w katastrofalnym stanie. Małe cenciki. No a coś około trzy osiemdziesiąt. E, klamerka, którą widzieliście. Fragmenty łusek. No i tak, tutaj jeszcze to są takie zajazdy, że nie sposób było, moi drodzy, dostrzec, cóż to za monety. To bardzo prawdopodobne, że to są współczesne, bo e, tutaj macie przykład. To akurat Dostrzegłem, że to są eurocenty. I przypuszczam, że te monety mogą być też jakimiś e, eurasami, ale są już w takim stanie, że po prostu tego nie sposób e, zidentyfikować tak naprawdę. No i troszeczkę takich staroci. Nie są to jakieś nie wiadomo jak stare monety. Trochę P R L-ków, jak ja to mówię. Takich e, wyspiarskich. To jest rok sześćdziesiąty piąty. To jest łosoś. O, proszę Was uprzejmie. Jest rybka. No i troszeczkę innych tutaj P R L-ków też takich, jak ja to mówię. Tu jest chicken, o ile dobrze widzę. Tak, to jest kurka. Dobrze mówię? Kura? To jest kura? No pewnie, że chicken. Tak, chicken i rok czterdziesty ósmy. O, troszeczkę starsza monetka. czterdziesty ósmy. Tutaj mamy rocznik siedemdziesiąty piąty. Pozdrawiam serdecznie. siedem pięć. Tu będzie, tu będzie pięćdziesiąt P. Tak, pięćdziesiąt P. A który rocznik, czy ja go dojrzę, czy ja nie dojrzę? osiemdziesiąty któryś, ale nie widzę dokładnie który. No i trafił mi się George'yk, trafił mi się George'yk, to jest George'yk piąty. Oj, przekręć się tutaj. E, George'yk piąty. Proszę Was bardzo. George'yk piąty. I to też troszeczkę starsza monetka. Z którego to będzie roku? Um, tysiąc dziewięćset szesnaście, dobrze widzę? Tak, szesnaście. Widzicie, ładna baba na wózku. Nie wiem, czy rocznik widać. Jak nie widać, to musicie mi zaufać. tysiąc dziewięćset szesnaście. No i troszeczkę jeszcze takich P R L-kowych. siedemdziesiąty dziewiąty rocznik. siedemdziesiąty pierwszy. Tutaj mam kilka takich samych monetek. E, który to był rok? Oj, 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 oj. To jest jeden P, ale to jest akurat siedemdziesiąty pierwszy chyba. E, no ogólnie, jak to mówią, szału nie ma, dupki nie urywa, ale pochodzone fajne, bo pogoda miło się naprawdę chodziło. Tutaj jeszcze mam Elę drugą. E, Elizabeth druga jest, tak. Mm, który to rok? pięćdziesiąty czwarty, o ile dobrze widzę. pięćdziesiąty czwarty. I jeszcze mam pieski. I jeszcze mam pieski. Proszę uprzejmie, pieseczek. Dwa mam takie. Ten jest z roku sześćdziesiątego, sześćdziesiątego któregoś. sześćdziesiąty siódmy chyba. Albo pierwszy. No i tak to wyglądało, moi drodzy. Ale było naprawdę super. Pogoda nam dopisała. Szum morza.
Ciepły piasek pod stopami i piękny księżyc nad głową. <laughs> No cóż, moi drodzy, tak to by wyglądało. Jeżeli wam się filmik podobał, wiadomo co robić. A ja życzę wszystkim, jak zawsze, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale Druid's Eye. Trzymajcie się, hej!